Cześć, z tej strony Pan Skoczek. Dziś zobaczycie, jak skaczę z tej oto huśtawki, której skakałem w pierwszej części. Pierwsza część zrobiła 17 wyświetleń, to dla mnie jak naprawdę dużo, jak kanał, który został założony wczoraj. No i ogólnie mam 5 subskrybentów, dlatego polecam lajkować i subskrybować, bo może być część trzecia, a na 10 subskrypcji robię specjal, dlatego bardzo polecam. Okej. Ustawiamy się i lecimy. Dobra, rozbujamy się jak najwyżej, żeby był fajny efekt. To jest niebezpieczne i mogę sobie złamać kostkę albo nogę. No i po prostu, no polecam nie oglądać, bo no 10, 50 subskrypcji, stówę i tak dalej. Będą specjale, dlatego no polecam. A my skaczemy za 3, 2 i ostatnie moje słowo. Dobra, może jeszcze trochę. 1. O. Dobra, mam nadzieję, że było fajne i polecam do subskrybowania. Cześć i do następnego.